Tak jak mówiłem wcześniej w gołębniku, gołębniki są otwierane na cały dzień. Wieczorem dopiero gebelki są wstawiane, żeby już gołębie nie mogły wychodzić. Przez cały dzień na razie gołębie mogą sobie wychodzić, chodzić po trawie, chodzić po dachu, robić co chcą. Jak dotąd na razie nie było jeszcze widać przynajmniej jastrzębia. Także gołębie, jak już będą trenowane, na pewno filmiki będą też wstawione. Lądowiska takie. O, troszeczkę słońce świeci. Lądowiska są porobione takie. Będą sobie schodziły przez wolierkę. Wchodziły, anteny będą na wierzchu, żeby znowuż niepotrzebnych mitów jakichś nie było. Także 7. godzinę mamy. Gołębie niech sobie spokojnie wychodzą, nikt im tutaj nie będzie przeszkadzał, nie będzie płoszył.